Proszę Państwa, ze mną Ann Dove, autorka Zmierzch Bogów. Zanim przejdziemy do tego, o czym to jest, ja Państwu tylko pokażę, jak to jest pięknie wydane. Jakie to są brzegi. To teraz
Ale jeszcze dodam, że one się układają tutaj w całość. Proszę bardzo.
super.
Oddaję.
Czyli ile będzie tomów?
Miały być 3, ale wyszło jak zawsze i będą 4.
To jest wstępna wersja, nie będę...
Tak, znaczy w ogóle wstępna wersja, że to miała być jednotomówka, więc no. Ale ja nie umiem pisać krótko.
Okej, ja mam córkę Słońca i Księżyca, a ty masz syn Strzaskanego Nieba.
Strzaskane niebios.
Opowiadaj, o czym to jest, że to jest fantastyka, to wiemy.
Dobrze. No, jak widać tu po stoisku generalnie mitologia nordycka, tutaj mamy fantastykę z wątkiem romantycznym, tu już się nieco bardziej romantazy robi. Mamy wątki takie jak Enemies to Lovers, motyw drogi, magiczne krainy. Ukradnę od ciebie na chwileczkę, żeby pokazać te magiczne krainy.
Proszę.
Mamy główną bohaterkę, która jest strażniczką Świętego Sadu, szkolona przez Walkirię. Po przeciwnej stronie barykady mamy Fenrira, zmiennokształtnego wilka, który chce doprowadzić do Ragnaroku, czyli zmierzchu bogów właśnie tytułowego tutaj tej sagi. No i Isa generalnie chce zapobiec temu Ragnarokowi, Fenrir chce do niego doprowadzić. Oni się gdzieś tam w pewnym momencie spotykają, muszą sobie obydwoje zweryfikować swoje opinie na wiele tematów, bo na przykład Isa jest wychowana w wierze bogów asgardzkich i myśli, że wszechojciec, czyli Odyn dba o wszystkich, a potem się dowiaduje, że istnieje jakaś kraina, która jest skuta lodem i no nie do końca jej się to składa w całość z tym, co jej wpajano. Jak spotyka Fenrira, to musi zadecydować, czy chce się go pozbyć i zapobiec Ragnarokowi i oszukać w ten sposób Panie Losu, czy może jednak jest jakieś ziarenko prawdy w tym, co on jej mówi, że to bogowie Asgardu są tak naprawdę niedobrzy i ich trzeba się pozbyć.
No powiem Ci, że brzmi super. Po takiej okładce to ja się raczej spodziewałam smoków i takich rzeczy, a nie...
Znaczy tak, smok to jest ogólnie taki easter egg. Ja przez to, że wydawnictwo Smok, to starałam się w każdej książce gdzieś epizodycznie, żeby ten smok się pojawił, <laughs> ale no na razie jeszcze nie, ale dodam, że w mitologii nordyckiej jest smok. Jest smok, który się nazywa Nidhogg i on siedzi w korzeniach drzewa Yggdrasil. O, tutaj już pokażę.
No proszę.
I ten smok w kolejnych częściach gdzieś się już ujawni nam.
Pięknie.
Także smok będzie.
To ja teraz zadam najbardziej znienawidzone pytanie przez wszystkich autorów. To kiedy trzeci tom?
Nie wcześniej niż na jesień przyszłego roku. Bo ja generalnie nie wydaję tomu, jeżeli nie mam przynajmniej połowy kolejnego napisanego. No bo to musi być spójne wszystko, tak?
Czyli trzeci masz napisany, pracujesz nad czwartym.
Dokładnie.
Ale ty wiesz, że teraz sprawiasz wielki zawód swoim fanom, a wiem, że masz ich całkiem sporo.
Powiem tak, nie wypuszczam bublów, bo przy debiucie się już nauczyłam, że lepiej jest tą książkę przetrzymać, dopracować, dopieścić.
A to najważniejsze.
Nie mam deadline'ów, bo umówmy się, że tutaj pan właściciel nie robi mi presji.
Więc staramy się też, żeby ta książka była naprawdę dopracowana na maksa, żeby wypuścić jak najlepszy produkt, niż później się gryźć i wstydzić, że o, były jakieś błędy, a można było tego w sumie uniknąć. Także
Uwielbiam takich autorów, którzy właśnie zwracają uwagę nie tylko na ilość znaków napisanych, ale przede wszystkim na jakość tekstu i jakość wydania.
dokładnie. Jakość, tak przede wszystkim. Właśnie.
Pokażę Wam Państwu jeszcze coś, czyli coś, co na mnie zrobiło bardzo duże wrażenie, tu bliżej do kamery. Wiesz co? Druk.
Tak, wiem. Ja nienawidzę małych literek w książce.
Dokładnie.
Ja po prostu absolutnie nienawidzę. Tak mi się wzrok męczy wtedy, że...
Jestem naprawdę Ci bardzo wdzięczna, że wydałaś książkę z dużym drukiem.
Tak, i tego się będę trzymać i tego się będziemy ogólnie trzymać w naszym wydawnictwie, bo ja sama no, mam ze wzrokiem nieraz problem i też słyszę często od ludzi, że jest to męczące po prostu czytanie małych literek, więc
I dobrze autorzy zwracają uwagę na sugestie czytelników. Pięknie Ci dziękuję, gratuluję jeszcze raz. Państwu również dziękuję.
dziękuję bardzo.